Czołem internecie, tutaj Michał z ekipy To ja go tnę i dzisiaj zrecenzuję dla Was oryginalne angielskie wydanie Masek Nyarlathotepa od wydawnictwa Chaosium. I zaczniemy może od tego, co znajduje się w zestawie, który przychodzi do nas prosto ze Stanów Zjednoczonych. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to różniąca się od tej wydanej w starter secie zasłonka Strażnika Tajemnic. Nie tylko grafika na nim jest zupełnie inna, doskonale oddająca klimat Masek Nyarlathotepa, ale także jej tył, który przedstawia najważniejsze wydarzenia, chronologię i postacie, które biorą udział w kampanii, będąc nieprawdopodobną wręcz pomocą dla mistrza podziemi, dla prowadzącego w tej dosyć skomplikowanej kampanii. Dalej, to co znajduje się w zestawie, to wydrukowane i gotowe do wydania graczom pomoce dla prowadzącego. Mamy cały stos zadrukowanych w najlepszej jakości kart, które przedstawiają telegrafy, listy, najróżniejsze opisy postaci niezależnych, karty postaci, właściwie wszystko, co może przydać się na sesji. To, co zwraca szczególną uwagę, to mapy, które można po prostu położyć na stole, pokazać graczom i kazać im decydować, gdzie teraz się udają, jakie decyzje będą podejmować. Właściwie dzięki temu oszczędzamy masę czasu i możemy podkręcić klimat na naszych sesjach. Dalej dwa podręczniki. Łącznie 666 stron doskonałej kampanii. Maski Nyarlathotepa to materiał absolutnie legendarny. Kampania, która zwraca uwagę wszystkich fanów Zewu Cthulhu od lat. Jej reedycje pojawiały się już wielokrotnie, ale ta zdecydowanie przebiła wszystkie poprzednie. Tak również objętością, zawartością, jakością wydania. Tak jak mówiłem, podręczniki są dwa. Do pierwszej części mamy podręcznik przedstawiający całą kompanię głównych postaci niezależnych, które właściwie są prowodyrami fabuły, ekspedycję Carlyle'a. I dzięki temu podręcznikowi będziemy mogli wysłać naszych graczy w miejsca takie jak Peru, Ameryka, Anglia czy Egipt. I właśnie Peru jest rozdziałem, który powinien zwrócić waszą uwagę. Ten rozdział, pierwszy, nazywany tutaj prologiem, został napisany specjalnie na potrzeby siódmej edycji Zewu Cthulhu i specjalnie na potrzeby tej reedycji. Jest to rozdział, który wprowadza postać kluczową dla zawiązania akcji całych masek Nyarlathotepa, a także pozwala w dosyć płynny sposób zapoznać ich z mitami Cthulhu, pokazać im pierwszego z awatarów przebrzydłego boga masek, czyli Nyarlathotepa. No i uzyskać pewne finansowe podstawy do tego, aby dalej udać się w podróż dookoła świata. Następnie gracze będą udawać się do Ameryki, Anglii, Egiptu, tak jak już wcześniej zwróciłem uwagę. Tam walcząc z najróżniejszymi kultami, mierząc się z mroczną magią, podróżując po całym świecie, parowcem, samolotem, czym tylko właściwie im się zamarzy. I to jest chyba najpiękniejsze w tej kampanii. Absolutna palpowość, jaką przedstawia. Niesamowity vibe kojarzący się z przygodami Alana Quatermaina, Indiana Jonesa, z opowieściami przygodowymi z naszego dzieciństwa. Gracze, którzy mogą wziąć w tym udział, przeżyją naprawdę nieprawdopodobne przygody, a mistrz gry, który będzie musiał zapamiętać nieprawdopodobne wręcz ilości wątków, zapewni im niezapomniane wrażenia. Może jednak trochę o samym wydaniu. Same książki wdrukowane są na pięknym, lakierowanym papierze. Ilustracje charakterystyczne dla Zewu Cthulhu. Duże, całe strony, zdjęcia, które można wydrukować bezpośrednio jako handouty. Masa zahaczek, masa dodatkowych pomocy, tabel, wszystkie handouty przedrukowane, tak samo jak na stronach, które pokazywałem wcześniej, taki dla mistrza gry tutaj prosto w podręczniku, żeby były pod ręką w czasie prowadzenia kampanii. Wszystko to zawarte w tych podręcznikach, nawet z taką ładną tasiemką, żeby można było sobie zaznaczyć kluczowe elementy. Wbrew pozorom wyjątkowo użyteczna rzecz. Statystyki postaci, statystyki NPC-ów, statystyki nawet bohaterów graczy, bo musicie wiedzieć, że w nowej edycji Masek Chaosium zaproponowało zespół postaci, które doskonale nadadzą się do rozgrywania przygód w tej kampanii. Więcej, i to jest bardzo istotne, tych postaci jest, zdaje się, 10, co przy dużej śmiertelności, w której słynne są maski Nyarlathotepa, może być bardzo użyteczne. Krótko mówiąc, zabierasz graczowi kartę postaci, drzesz ją na jego oczach, a następnie wydajesz kolejną. Mówiąc szczerze, z mojej perspektywy to całkiem przyjemne doświadczenie. Dobra, przejdźmy jeszcze do drugiego podręcznika. Tutaj możemy zobaczyć rozdział 5, 6 i 7, czyli właściwie zakończenie tej kampanii. I mimo że w książkach ułożone są w bardzo konkretnej kolejności, inaczej absolutnie nie dałoby się tego czytać, to sama kampania jest całkowicie nieliniowa. Właściwie po rozegraniu rozpoczynającego się w Stanach Zjednoczonych rozdziału, gracze mogą podjąć decyzję zupełnie dowolną co do tego, gdzie udadzą się dalej. Mogą od razu postanowić zbadać tajemnice kryjące się w Chinach i udać się do Szanghaju, gdzie będą próbowali znaleźć kultystów mrocznej bogini, mogą udać się do Kenii i spróbować zmierzyć się z górą Czarnego Wiatru, albo wypuścić się na pustynię Australii i tam sprawdzić, co właściwie kryje się pod piaskami pustyni. Co jednak oprócz opisu postaci niezależnych czy przebiegu fabuły znajduje się w podręcznikach? Słuchajcie, są one wzbogacone o opisy krajów, do których przybywają bohaterowie. I zdaję sobie sprawę, że dobry strażnik tajemnic zrobi jakiś research przed poprowadzeniem sesji. Przeczytają materiały dotyczące krajów czy miejsc, w których będzie działa się akcja jego przygód. Sprawdzą okres historyczny, o którym będą opowiadać. Co jeśli jednak w tej kampanii to wszystko jest podane jak na tacy? Otwieracie tylko konkretny rozdział i możecie dowiedzieć się, jaka była sytuacja polityczna w Chinach, jaką walutą operowano w Kenii czy w Egipcie w danym okresie czasu, jak zachowywały się australijskie plemiona wobec obcych, czy jak walczono o wolność w Kenii. Więcej, możecie dowiedzieć się o absolutnie realnych, historycznych postaciach, które mają swoje krótkie cameo w tej kampanii i o których informacje możecie potem znaleźć na przykład na Wikipedii, jeśli zainteresuje Was ta tematyka. Co więcej, to wydanie kampanii zapewnia też Strażnikowi Tajemnic informacje o czasie podróży między kontynentami, po których poruszać będą się bohaterowie. Zapewnia informacje o kosztach takiej podróży i możliwościach, jakie środki transportu mogą być wtedy w użyciu. To jest niesamowicie pomocne, ponieważ maski Nyarlathotepa są zwarte w pewne ramy czasowe, które są kluczowe dla wydarzeń w kampanii. Dalej mamy tu też rozdział poświęcony zaklęciom używanych przez wszystkich przepotężnych czarowników, którzy stają na drodze badaczy tajemnic. W związku z czym nie musimy już wertować podręcznika głównego, nie musimy szukać informacji w innych podręcznikach wydanych przez Chaosium, tylko możemy od razu zerknąć do kampanii, znaleźć opis odpowiedniego zaklęcia i wiedzieć, jaką magią posłuży się adwersarz naszych bohaterów w danym rozdziale masek. Dalej znajduje się też opis wszystkich magicznych tomów, ksiąg, na które bohaterowie mogą się natknąć. Krótki opis ich zawartości, a także porady mechaniczne co do tego, ile punktów poczytalności stracą herosi, jeśli się z nimi zapoznają, a ile dowiedzą się o samych przerażających mitach Cthulhu, zagłębiając się w strony ksiąg przedstawionych na kartach masek. Ostatnie są artefakty. W maskach Nyarlathotepa pojawia się naprawdę nieprawdopodobna wręcz ilość artefaktów. Powiem więcej, pojawia się ich ilościowo, jest ich więcej niż w poprzednich edycjach. Dlaczego? I to jest właśnie bardzo ciekawe. Poprzednie edycje, jak już zresztą wspomniałem wcześniej, cierpiały na syndrom TPK, Total Party Killa.
Było absolutną normą, że całe drużyny potrafiły po prostu rozbić się o jakiś punkt kampanii, zginąć lub oszaleć, skończyć się w absolutnych męczarniach, co wielokrotnie kończyło się przedwczesnym zakończeniem serii rozgrywek. Sposobem na wybrnięcie dla Chaosium stało się wprowadzenie artefaktów, których w tym wydaniu trafia w ręce badaczy znacznie więcej, są lepiej opisane, mają konkretniejsze moce i są dostosowane do tego, co kampania przewiduje jako wydarzenia następujące. W ten sposób badacze przystępują do akcji lepiej przygotowani. Wszystkie te artefakty są tutaj opisane i łatwo można przedstawić je w postaci czy wydruku, czy krótkiego opisu badaczom, którzy je zdobywają. Musicie wiedzieć, że Maski Nyarlathotepa to kampania bardzo pulpowa. To kampania, która różni się troszkę od standardowego wyobrażenia o Zewie Cthulhu. To kampania, która będzie straszyć tylko czasami, która będzie wprowadzać napięty klimat na sesjach, ale nie zawsze okraszony tym dreszczykiem emocji, mrokiem, tajemnicą. Spróbujcie wyobrazić sobie raczej historię bardzo mocno przygodową. Historię, która ma opowiadać o herosach, o ludziach, którzy stawiają czoła przeciwnościom losu i kultom, ale z taką siłą ognia, z tomiganem w łapach, z dynamitem w ręce, wysadzając w powietrze starszych bogów. To są maski Nyarlathotepa. Jeżeli kręci was taka wizja, jeżeli macie ochotę puścić swoich badaczy na podróż dookoła świata, kazać im stawać naprzeciwko dziesiątkom przepotężnych kultów, mierzyć się z magami o nieprawdopodobnej wręcz mocy, odkryć wiedzę, której prawdopodobnie nigdy nie powinno być im dane odnaleźć. Maski Nyarlathotepa są właśnie dla was.